Siema! To ja, Pogromca Mordy. Dzisiaj nadszedł, nie w sumie nadszedł, nie nadszedł, bo każdy się mnie pyta, albo mówi pokaż szafkę, pokaż szafkę. Także mordy, nagrywam specjalnie dla was odcineczek z mojej szafeczki w Fortnite. Zapraszam. Oczywiście zostaw łapkę pod filmikiem, suba z dzwoneczkiem. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w Fortnite, także oczywiście jakim skinem gram? Sobą. Proste i logiczne. Także wariaty, zapraszam do szafeczki. Oczywiście zaczynamy. Pokażę wam, nie pokażę wam, po drodze jedziemy. Wiadomo, jakiś tam światłomistrz, coś świątecznego, farmerka od chyba kasztana, tak, od kasztana. Rozbitek Jonesy, tu wiele skinów też jest od, od widzów. Także proszę państwa, tak to wygląda. No i oczywiście najbardziej spocony skin. To pamiętam tego skina, mordy. Byłem w Niemczech i <laughs> wysłałem kumplowi pasy, żeby mi kupił, bo się bałem, że już się nie pojawi, ale jest. A, i pokażę wam tego skina, dziesiątkę, namówił mnie brat, żebym kupił. O, bo ty nie grasz tymi yy, kobiet, żeńskimi skinami. Także nawet mam księżniczkę teraz, elo. To jest skin, który, który, którego Fortnite zrobił specjalnie dla mnie, mordy. Zoe, no to chyba najbardziej znany żeński skin. I to jest pierwszy pakiet startowy, nie wiem, czy kojarzycie, czy nie. Oczywiście to jest pierwszy skin, którego kupiłem w Fortnite. Kosmonautą zrobiłem pierwszego wina w Fortnite, mordeczki. Trochę tych skinów jest. Pamiętam, jak się tego skina nie mogłem doczekać, nie? Mówię, no ty, jak ja wygląda. To jest najbardziej chyba... Znaczy, ja nim lubię grać tym skinem, jest kozacki. Taki dresiarz, wiecie, z wąsem. Tak oldschoolowy dresik. <laughs> Ortalion. Oczywiście Iconic. Kumpel miał S dziesiątkę. A nie gra w Fortnite'a. To mi, to mi zrobił Iconica. No i Galaxy, mordy, no. Nie będę mówił, w jaki sposób go zdobyłem, no. <laughs> Wiecie, możecie się domyśleć. Cztery godziny stałem w sklepie. No to w sumie wiecie. No i oczywiście zestaw z Twitcha Prime. Także tego już nie dostaniecie nigdy w życiu.
Neymar zrobiony. No i oczywiście Marshmallow, mordy, kupiłem go, wyjeżdżałem do Niemiec. W ostatnim momencie przed wyjazdem do Niemiec go kupiłem. Szybko PaySafe Card za sto złotych, let's go. I cały pakiet tak naprawdę kupiony. Lotnia, taniec i skin. Żniw-, żniwiarz, sezon trzeci, mordeczki. To było tak, że chyba w ostatni dzień go zrobiłem, no. W ostatni dzień sezonu trzeciego go zrobiłem. Oczywiście z S dziesięć skin, e, który był zamiast Iconica, nie wiem jak jest teraz. Tu jest też Twitch Prime, jak dostawaliście tego, tego, to tamten z tą słuchaweczką fioletową, słuchaweczkami i mikrofonem też był z Twitcha Prime. Red Knight dostałem od, od, od widza. Także mordy, tak moje skiny się prezentują. Myślę, że coś tam jakieś są skiny O P. O, tu się mogę zatrzymać. Jezu, mordy, specjalnie kupiłem tego skina dla tego plecaczka, nie? Naprawdę. Jest pierwszy zbierak, którego kupiłem za fałdolce, mordy. Różka, wiadomo, musi być. Pierwsza lotnia, którą kupiłem. Mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podobała, bardzo mi się podoba, ale na streamie jest chyba za głośno troszeczkę. Wiadomo. Galaxy. To było jeszcze z Twitchem Prime właśnie, jak tamte dwa skiny i ta lotnia. A i ta była też w trzecim sezonie. I pamiętam, że ją robiłem razem ze żniwiarzem. Ze żniwiarzem. Boże, jakie to trudne.
Czas świąteczny.
Klasyk. No i to jest pierwszy ten, szybki build. Pierwszy, pierwsza emotka, którą kupiłem za fałdolce. Taniec ikonika. Nie umiem zatańczyć tego do tej pory. <laughs> Podjarka. Tu jakaś gitarka. Oczywiście najlepsi kumple. Nie może zabraknąć tego. Niestety sezonu drugiego nie kupiłem. Ale najlepszy taniec, mordy, najlepsza emotka to jest to. Sezon czwarty. Jezu, to jest idealne. To też jedna z lepszych emotek. Wiadomo, mamy ninja też. No i to jakieś tańce, wiecie, ikon. Dużo jest właśnie od widzów też ulubionych. To jest, Jezu, to bardzo chciałem, mordy. Disco malowanie, nie? To było jedno z lepszych malowań na tamte czasy, moim zdaniem. No i siorb jest też kozacki. Wiadomo, każdy ma inne upodobanie. Także mordeczki, moja szafka się prezentuje właśnie tak. Także już wiecie. Wiadomo, zawsze jakieś nowe nabytki będą, no ale już chyba nie będę tego aktualizował. Także zostawcie łapkę, suba z dzwoneczkiem. No i oczywiście, mordy, jest ten turniej Pogromca Fortnite Tournament. pięćset złotych w puli nagród, bo muszę zaktualizować. Markman wysłał, dosłał kolejne dwie stówki, zaokrąglił. Także zapraszam na Discorda, w link, link w opisie. No i co? Widzimy się na streamku albo na turnieju już. Także piącha pogromcy dla was. Trz. I nara.